Zależałoby mi bardzo na tym, żebyście byli częścią tego dzisiejszego spotkania. To będzie historia romansu pomiędzy dachem i rynną.
Rynek czeka na nowoczesne rozwiązania. Musi być ktoś, kto zainicjuje ten trend wychodzenia out of the box, wychodzenia z takich klasycznych przyzwyczajeń.
Do tej pory w dziedzinie projektowania architektonicznego nie spotykaliśmy na rynku rozwiązania, które umożliwiałby projektowanie nowoczesnych dachów okapowych z systemem ukrytej rynny.
Nowy produkt jest jakby uzupełnieniem, wyjściem o jeden krok do przodu w stosunku do pewnych potrzeb architektów związanych z kształtowaniem nowych brył dachów.
Największą kluczową zaletą naszego systemu DACHRYNNA jest jego kompleksowość. W jednej zwartej bryle budynku zawarliśmy podkonstrukcję drewnianą i aluminiową, pokrycie dachowe w postaci panelu na rąbek, jak również system rynny ukrytej.
To jest produkt, który będzie w najbliższych latach kształtował nowoczesną architekturę, będzie tworzył rozwiązania tam, gdzie do tej pory nie można było tego zrobić.
Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że to jest produkt, którego nie ma nigdzie na świecie.